Od wieków wzbudza emocje i wyobraźnię. Jest przedmiotem wielu dzieł literackich oraz obiektem poszukiwań odkrywców tajemnic na całym świecie. Witajcie, drodzy widzowie, z tej strony ja, wasz ulubiony Hangman. Jest to kanał Zakazana Wiedza. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie temat Świętego Grala, czyli kielicha, z którego pił Jezus podczas ostatniej wieczerzy przed ukrzyżowaniem. Na początku zostawcie jeszcze lajka, suba. Pomaga to rozwijać kanał, a lepiej, żeby się rozwijał niż zwijał. Ktoś to może skrytykować.
Cześć, jestem Ben, kuzyn Ken.
A my jedziemy. Graal. Święty Graal. Jest to kielich, z którego miał pić Jezus wino podczas ostatniej wieczerzy. Według Nowego Testamentu osobą, która zdjęła Jezusa z krzyża i pochowała go w grobie, był Józef z Arymatei. Ten sam Józef, według legend arturiańskich, był tym, który zebrał krew Jezusa do kielicha po tym, jak go przebito włócznią jego bok. Tym kielichem, do którego zebrał krew, był właśnie święty Graal. Według legend Józef z Arymatei miał później trafić do Wielkiej Brytanii, konkretnie do miasteczka Glastonbury i założyć tam kościół. Pierwszy kościół, gdzie miał schować świętego Grala. To właśnie do Wielkiej Brytanii prowadzi pierwszy trop w poszukiwaniu Grala. Nawet legendarny władca Brytów, król Artur, wraz ze swoimi rycerzami Okrągłego Stołu miał poprzysiąc nie spocząć, dopóki go nie odnajdą. Jak głosi legenda, zakon templariuszy miał być tym, który miał być w posiadaniu Grala i go strzec. Mieli oni zbiec do Szkocji, gdzie ukryli kielich w kaplicy na zamku Roslin w kolumnie czeladnika, gdzie prawdopodobnie spoczywa do dziś. Z działalnością templariuszy wiążą się też podziemia odkryte w mieście Hertford. Stanowią one komory wraz z tunelami łączącymi dawny zamek i kilka punktów w mieście, między innymi kościół pod wezwaniem świętej Marii. Miejscowe podania mówią, że po rozwiązaniu zakonu przez papieża templariusze ukryli swoje skarby właśnie w okolicach Hertford. Świętemu Gralowi przysługuje się cudowne właściwości. Miejsce, w którym się znajduje, staje się rajem.
Ziemie są urodzajne, kwiaty kwitną cały rok, nie ma wojen ani chorób. A ten, kto z niego pije, jest nieśmiertelny. Co ciekawe, nawet Adolf, były kanclerz Niemiec, poszukiwał kielicha. Prawdopodobnie wierzył, że cudowne właściwości kielicha pomogą mu wygrać wojnę. Kolejnym miejscem, gdzie Graal mógł zostać ukryty, jest Francja. Według innych wersji Józef z Arymatei miał właśnie tam trafić, gdzie zbudował świątynię na zboczach Góry Zbawienia. Według większości historyków tym miejscem jest twierdza Montsegur. W XIII wieku była to twierdza heretyckiej sekty zwanej Albigensami. Pewne poszlaki pozwalają przypuszczać, że między sektą a Świętym Graalem istnieje pewien związek. Niedługo przed rozbiciem heretyków przez Kościół, wśród skarbów zakonu w Montsegur miał znajdować się tajemniczy kielich bogactwa. Niezależnie, czy był to Graal, ów kielich musiał być dla Albigensów wyjątkowo cenny. Tuż przed dotarciem kościoła, czworo z nich w nocy, nie zważając na niebezpieczeństwo, zeszło z najbardziej stromego zbocza góry. Skarby mieli ukryć w sekretnym miejscu. Najciekawszą teorią według mnie jest ta, która mówi o tym, że Graal nie jest kielichem, lecz dokumentem zawierającym wielką tajemnicę. Istnieje hipoteza, że Jezus miał się ożenić z Marią Magdaleną, która jest przedstawiana przez Kościół jako ladacznica. Miał mieć z nią dzieci i właśnie one miały zapoczątkować królewski ród zwany dynastią Merowingów, która do dziś rządzi światem. Czy święty Graal istnieje naprawdę? Jeśli tak, to myślę, że trudno będzie go zidentyfikować, gdyż nikt tak naprawdę nie wie, jak on mógł wyglądać. Napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim myślicie. Zostawcie lajka albo nie lajka oraz suba. Pomaga to rozwijać kanał, a lepiej, żeby się rozwijał niż zwijał. Mówił do Was Hangman. Do następnego. Cześć.